No dzień dobry, witam Was jeszcze z mojego mieszkania. Właśnie jestem w trakcie szykowania się na pociąg. Lecę na stację, wsiadam w pociąg i wyruszam do Katowic, do sklepu Matejko, ponieważ tam będę prowadził dla Was takie, można powiedzieć, warsztaty. Będziemy mogli się pośmiać, pożartować i naprawdę będzie bardzo wesoło, jak zresztą co roku. Także co? Idę się szykować i jakoś tam później coś nagram, nie? Jestem właśnie, słuchajcie, w Warsie, bo nie zdążyłem zjeść śniadania. W ogóle szalony był ten mój tour na dworzec, bo słuchajcie, wyrżnąłem się, prawie się wyrżnąłem na dworcu, bo pociąg przyjechał trochę opóźniony i trzeba było szybko wsiadać, więc z walizką bym naprawdę się wyrżnął, a dodatkowo jeszcze mnie drzwi przygniotły, bo źle przycisk nacisnąłem w drzwiach. Także no jest, powiem wam, ciekawie, zapowiada się ciekawie ta podróż. Zobaczcie, przyszły mi właśnie pierożki. Wyglądają smacznie, pachną też smacznie. Mam nadzieję, że smaczne będą. W restauracji. Jestem właśnie na miejscu w Katowicach i co najlepsze, to jestem w tym samym hotelu, co byłem chyba na wakacje albo rok temu, już teraz nie pamiętam. I dosłownie jestem w tym samym pokoju. Pamiętacie to, co kiedyś wam nagrywałem, że pociąg pospieszny odjedzie z peronu? Nie. No i tak, i będę się, znaczy w sumie już się powoli pakuję, bo będę zaraz wychodził tam właśnie do sklepu. Tu już sobie spakowałem kilka bloków do plecaka, bo w tym roku wziąłem sobie plecak po prostu, bo on jest pojemny. Wcześniej miałem taką torbę na ramię, ale teraz po prostu plecak, wiecie, rzucę sobie to na plery i pójdę. A daleko nie mam, bo to dosłownie jest kilka metrów. Ja już widzę Matejko, także no, jestem bardzo blisko. Spakuję się i myślę, że tą kolejną część nagram Wam już tam w sklepie. Zobaczę jeszcze, co dokładnie tam uda mi się nagrać. Postaram się też tutaj wprowadzić do tego vloga trochę takich urywków, w których pokazuję, co właściwie robimy na tych moich spotkaniach, bo zazwyczaj Wam pokazywałem, jak tam właśnie się szykuję do tego, jak ten, ale nie pokazałem Wam nigdy, co tam robimy. Też nie chcę za dużo tutaj, wiecie, zdradzać, dlatego że no wiecie, tam przychodzą ludzie, którzy przyjeżdżają do mnie kawał drogi. Ostatnio na jednym spotkaniu była dziewczyna, która przyjechała aż z Rzeszowa, to jest kawał drogi. Ktoś przyjechał ze Szczecina. No naprawdę chcę, żeby te materiały albo te spotkania były raczej te spotkania, co ja gadam? Chcę, żeby te spotkania były właśnie takie stricte dla ludzi, którzy faktycznie gdzieś tam mnie śledzą i przyjeżdżają taki kawał drogi, żeby, wiecie, mieli takie, można powiedzieć, materiały ekskluzyw, więc dlatego nie chcę tego tutaj aż tak dużo zdradzać w necie, ale dla Was też coś przygotuję, żebyście po prostu, no też coś zobaczyli, nie? No bo ja też rozumiem, że dużo osób nie mogło przyjechać, albo było naprawdę już tak daleko, albo po prostu dowiedzieli się na ostatnią chwilę i no po prostu nie mogli sobie zorganizować czasu, więc ja to wszystko naprawdę rozumiem. I w ogóle w tym roku jeszcze wziąłem ze sobą te pachnące ołówki i kredki te z najnowszego zestawu akwarelowe, żeby Wam też właśnie pokazać tutaj na spotkaniu, jak one działają i żebyście mogli sobie je tam czy poostrzyć, czy tam nimi porysować. No, zobaczymy. I wiecie co? Założyłem na siebie taki zielony sweter, trochę w kolorze mojego płaszcza. I nie wiem, czy to będzie mi pasować. I wziąłem ze sobą też, zaraz Wam pokażę, tę bluzę taką świąteczną, ale nie wiem, czy ją ubierać. Nie wiem, jakoś mi ona nie pasi. Nie mam chyba humoru na jakieś świąteczne te. Ale znowu ten sweter też mi nie pasuje, bo jest tutaj tak jak kolor tego płaszcza, więc to się wszystko będzie zlewać. Zobaczcie, tak wygląda ten sweter z płaszczem i wydaje mi się, że jest tylko tak trochę ciemno, nie? No niby jest to elegance, niby jest to ładne, niby jest to fancy, tu modeleczka, ale z drugiej strony ja wiem. Ale z kolei tam, czekajcie, muszę przymierzyć tamtą bluzę świąteczną. No a świąteczna tak, też zielona, ale ma te takie lasencje. Nie wiem, dajcie znać. Nigdzie nie idę, nie mam się w co ubrać. I don't know. Włos rozwichrzony, dziadzisko pójdę, no przecież to jest bez sensu. Dobra, słuchajcie, właśnie idę sobie do Matejko. Już jestem prawie pod. Już się jaram maksa, bo za chwilę będę tam wszystko urządzał i już nie mogę się doczekać, aż przyjdziecie. No i co? No i pstro! Kurczę, jaram się, powiem wam, no tak jestem zadowolony. Nie, ten sklep wygląda zacnie, zawsze mnie zaskakuje, powiem wam. Dzień dobry. Szykuję swoje stanowisko tutaj, jak możecie zobaczyć, już za mną jest stół i obrus. I będę teraz wykładał dla Was różne ciekawe przybory z marki Caran d'Ache. I w tym roku mamy oczywiście kredki Swiss Color, 12 kolorów Maxi, czyli to są kredki akwarelowe, rozpuszczalne w wodzie, bardzo mocno napigmentowane. I mamy też Swiss Color takie zwykłe w metalowym opakowaniu. Dodatkowo będziecie mogli też przetestować kredki Luminance. Tutaj mam taki akurat zestaw 12 kredek, ale do testów myślę starczy. Ojej, a co mi się tu wywalało? Już rozrabiam, widzicie. Dodatkowo gwasze.
w metalowej puszce, w kosteczkach. Też będziecie mogli sobie je przetestować. Mam tu zestaw kredek Neocolor 2. Są to kredki akwarelowe, rozpuszczalne w wodzie, właściwie pastele. I słuchajcie, ja mam zestaw Lush i on był z tej limitki, z tej limitowanej edycji. Już w sprzedaży ich jest coraz mniej, albo na chwilę obecną, jak wy to oglądacie, może już ich w ogóle nie być. Więc wziąłem je tylko tak, żeby pokazać, jak w ogóle działają te neokolory. Mamy też temperówkę. Ja tu mam akurat plastikową, taką na korbę, bo karandasz ma też właśnie plastikową. Mam też zestaw Graphite Line i to jest taki do multitechnik zestaw. Tutaj są kredki akwarelowe Muzeum, ołówki rozpuszczalne w wodzie, grafity takie w sztabkach w wodzie, też jest bardzo ciekawe. Oczywiście mamy tutaj pędzle, kredki Swiss Color też w takiej tubie. Swiss Color polecam, bo to są jedne z tańszych kredek z marki Caran d'Ache, są naprawdę dobre, stworzone z myślą o dzieciach, ale tak naprawdę to i artyści mogą nimi coś zmalować. Tutaj mam kolejny zestaw, taki większy, neokolorów. O, nawet nie wiedziałem, że to tu jest. Zapomniałem o tym. Kredki oczywiście Muzeum Aquarelle. Taki zestaw do botaniczny, który powstał przy współpracy z Julie Thomas. Ja go też zawsze ze sobą wożę, a to dlatego, że on tutaj ma też pisaki Fibralo i kredki Supracolor i tylko na tych produktach mi zależy. Ten zestaw już też chyba jest niedostępny w sprzedaży, bo to też była taka współpraca właśnie z tą artystką. No i teraz już pewnie go w sprzedaży nie ma, bądź już jest ciężko też dostępny, bo to też była edycja limitowana. I oczywiście paletki, żeby sobie rozpuszczać neokolory bądź kredki akwarelowe. No i tyle i będę Wam pokazywał późniejsze etapy, że tak powiem, a teraz się biorę za uporządkowanie tego na tym stole. Tak w ogóle to słuchajcie, wziąłem mój szkicownik, w którym będziecie mogli sobie poglądać te najświeższe prace. On nie jest jeszcze skończony, ale no tutaj są te wszystkie najnowsze moje prace, więc będziecie też mogli sobie je obejrzeć. Oczywiście też wziąłem ze sobą bloki, na których ja też często pracuję. Jeszcze więcej rysunków. Tutaj zobaczcie, wszystko mam tutaj popakowane. Za chwilę to poukładam, powyciągam i będzie pięknie. Słuchajcie, niezmiernie miło mi jest poinformować, że w dzisiejszych upominkach będziecie dostawać kredkę Luminance o kolorze Russet, takiej sangwinki i do tego jeszcze taki długopis. Pierwszego dnia skupiłem się na omówieniu i dyskusjach na temat kolorowania czy nakładania warstw kredek na papier. Nie zabrakło także rozmów o przyborach artystycznych. Ciekawiło mnie, jakich wy używacie i jakie lubicie. Show skradł oczywiście Tymek, który jest moim największym fanem.
i który przyniósł dla mnie swój obraz przepięknej papugi. A później urządziliśmy sobie długą i ciekawą pogawędkę na temat przyborów marki Caran d'Ache i nie tylko. Oczywiście pozdrawiam Cię, Tymku, jeszcze raz, ale już nie z Matejko, tylko z mojego studia, bo właśnie siedzę przed komputerem i montuję tego vloga. Powiem Wam, że ten pierwszy dzień był dla mnie intensywny i jest po prostu cudowny. Wy jesteście cudowni. Poznałem naprawdę mega fajnych ludzi. Cieszę się, że mnie oglądacie i że przychodzicie na takie eventy. I poznałem też, słuchajcie, taką jedną widzkę, która mnie ogląda już od bardzo dawna i wie, że ja kolekcjonuję stare przybory i słuchajcie, przyniosła mi, podarowała mi takie właśnie stare przybory z dawnych lat, bo stwierdziła, że z racji tego, że ja mam kolekcję i z racji tego, że ja właśnie dbam o takie przybory, to u mnie będą one się miały dobrze i jest to węgiel Bohemia Works i są to takie też grafity do tych ołówków kubusiów z Koh-i-Nora, bo nie wiem, czy wiecie, ale Bohemia Works to jest odnoga, taka powiedzmy podfirma, była podfirmą tego dzisiejszego Koh-i-Nora. Zresztą jeżeli chcecie więcej posłuchać o marce Koh-i-Noor, to zapraszam Was do playlisty retro, tam opowiadam o różnych przyborach. I powiem Wam, że takie podarki od Was mnie po prostu wzruszają i ja nie wiem zawsze, co powiedzieć. Ja jestem po prostu w szoku. O, popłaczę się chyba zaraz normalnie. Nie, no to po prostu jest dla mnie wzruszające, że po prostu zwykły jakiś gościu z neta jestem, a wy tak się wkręcacie razem ze mną w tą moją pasję i w całe to, no całe to wszystko, po prostu no słów mi brakuje. Pozdrawiam z tego miejsca moją Wickę, jeśli to oglądasz. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz za ten naprawdę świetny podarek, bo dla mnie to jest po prostu ogromne takie nagrodzenie mnie, wiecie, że tak trochę chyba tak mogę to nazwać. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale tak czuję się taki nagrodzony, i czuję się, że to, co robię, faktycznie ma sens. I zawsze po tych eventach jestem pełen po prostu jakiejś takiej pozytywnej energii i kurczę, przepraszam Was, ja nie wiem, jak to określić, po prostu brakuje mi słów, bo jestem po prostu przeszczęśliwy, a jestem też trochę zmęczony, nie ukrywam. Przede mną jutro drugi dzień, mam nadzieję, że się będę widział z częścią z Was, a jeżeli nie, to przyjdą kolejne osoby, także miejsce jest dla wszystkich. Jest to taki event, na który możecie przyjść za darmo, bo to jest wstęp wolny. Każdemu staram się poświęcać tego czasu sporo, wytłumaczyć, jeżeli macie jakieś pytania, śmiało, ja Wam wszystko opowiem, wszystko wytłumaczę. No naprawdę tych informacji jest dużo i ja już tutaj w sumie nie będę się rozwijał i rozwodził na ten temat. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze coś nagrać z jutrzejszego dnia.
No i co? I do zobaczenia wkrótce. Dla mnie jutro, dla Was za kilka sekund. Wyszedłem sobie tak na szybko zobaczyć, że kiermasz świąteczny i chcę wam tu pokazać kilka takich przebitek, ale powiem wam, że deszcz pada, więc też tu długo nie będę. O, pogoda niestety nie dopisuje, ale zobaczcie, jaka ładna choinka. No świetna. Tam jeszcze jest z tyłu takie koło od Wesołego Miasteczka. Możecie sobie tam zerknąć. Kurczę, ale pogoda straszna jest. To też pokazywałem wam, jak byłem chyba w zeszłym roku. To też to samo takie stoi. Tam są jakieś chyba Maryjki, Trzech Króli. A to było w zeszłym roku. Fajnie to wygląda, powiem wam. Akurat ta myszka Miki. Ale te figurki trochę są takie creepy. Zobaczcie na tą babę z konewką. Nie, no naprawdę wygląda spoko te z Disneya. Tamte trochę mnie przerażają. O, tu widzę, że misie się kręcą. Na łyżwach jeżdżą. Fajnie to wygląda. Tu są atrakcje dla dzieci. Oczywiście tu sobie możecie kupić jakieś sery z Podhala, polska kuchnia i takie tam. No i tutaj widzicie, z tej strony to wygląda tak. O, tu zobaczcie, jakie te szopy, czy co to. A to wygląda spoko. Oddaj perły. A tu jest sama słodycz. Boże. Dobra, słuchajcie, nie było tego dużo. Ja już wracam, bo takie kółeczko zrobiłem po prostu. Ale powiem wam, że tak pada i idę do domu, bo no niestety pogoda mi nie dopisała w tym roku. O, jakie ładne te wieńce. Dobra, słuchajcie, ja rozpoczynam tutaj dzień drugi. Już przyszedłem pod Matejko z hotelu. Nie nagrywałem wam tej drogi, no bo to jest dosłownie rzut beretem, więc po co nagrywać, jak idę chodnikiem. I powiem wam, że troszeczkę się spóźniłem z tym nagrywaniem, bo już się tutaj spotkanie ze mną, można powiedzieć, rozpoczęło. My już tam siedzimy, gadamy, ale po prostu nie miałem czasu, <laughs> kiedy wam nagrać tej wstawki, więc nagrywam teraz. Więc serdecznie was zapraszam dalej do oglądania i pokażę wam, co tutaj na tym spotkaniu robiliśmy. Tego dnia skupiłem się na pokazaniu, w jaki sposób używać kredek Luminance. Uważam, że taka wiedza się przydaje i jest taka, można powiedzieć, ogólna, bo sposoby, jakie zaprezentowałem, przydają się nie tylko pod kredki Luminance, ale też inne o miękkich lub tłustszych konsystencjach. I śmieliśmy się, że trochę pomyliły mi się święta, bo zamiast bombki rysowaliśmy jajko sadzone, ale to był mój celowy wybór, ponieważ jest ono bardzo proste do rysowania No i wyjdzie każdemu. A miałem tylko też 4 godziny, by wam opowiedzieć bardzo dużo informacji, ale się udało. I ja, i wy byliście zadowoleni. Tutaj dodam wam takie wstawki z tych warsztatów z głosem, z tego kolorowania, byście mieli namiastkę tego, co tam się działo. Oczywiście, jeśli chcecie takiej wiedzy więcej, musicie następnym razem po prostu być razem ze mną. Albo obserwować mnie na Insta, bo tam dodawałem relacje na bieżąco z tego eventu.
Jak widzicie, cały czas dokładam, dokładam, dokładam. Wszystkie pory kartki chcę zakryć jak najdokładniej, żebym nie miał jakichś właśnie kropeczek, kreseczek. Wtedy to wygląda bardziej realistycznie. Tu patrzę, czy jest kredka czysta. Jeżeli tak, to zabieram się za błysk, czyli tutaj, oczywiście tutaj, gdzie mamy ciemniej, to już możemy się nie bać dociskać tej kredki, żeby...
W ogóle powiem wam, że jestem z siebie wyjątkowo zadowolony w tym roku, bo natrzaskałem tych materiałów dla was ogrom i to wszystko robiłem sam. Dziewczyny tylko ze sklepu Matejko mi pomagały momentami nagrać mnie, no bo sam siebie bym nie dał rady, ale naprawdę tej roboty było dużo. Same nagrania, montaż, prowadzenie eventu, nagrywanie vloga i jeszcze jednego odcinka z pomysłami na prezenty, który też tutaj na kanale pojawi się niebawem, po masę innych rzeczy. I byłem, powiem wam, turbo zmęczony, ale i bardzo zadowolony.
Dobra kochani, ja już powoli tutaj ogarniam, sprzątam i ten dzień dobiega końca i powiem wam, że był szalony. Było was naprawdę dzisiaj dużo. Powiem wam szczerze, że jeszcze czeka mnie podróż pociągiem, a jestem po prostu już wykończony. Ale tak pozytywnie, emocji mam naprawdę sporo. Dostałem też świetne prezenty od was. No jestem po prostu przeszczęśliwy i mam nadzieję, że taki luźny vlog wam się spodobał i że coś tutaj znaleźliście dla siebie. Także my widzimy się już wkrótce w kolejnym ciekawym materiale. Do zobaczenia i elo.